Siema, dzisiaj zestaw dyskotekowy, biceps, triceps. Przedstawię teraz ćwiczenie na mięśnie tricepsu. Jest to stare, stare dobre ćwiczenie na ogólny rozwój masy mięśniowej, objętości całego właściwie tricepsu. Jest to wyciskanie sztangi na ławce płaskiej w wąskim chwycie. Ok, lecimy. Teraz dobijał będę w troszeczkę inny sposób. Sztangę złapię pod chwytem. Przy większych ciężarach bolą strasznie nadgarstki, dlatego jest to dobrze robić gdzieś tam już redukcji w dropsetach, aby nie rozwalić sobie. Zrobimy jeszcze jedno wejście. Pewnie z wielu, wielu z Was będzie zastanawiało się, dlaczego nogi są uniesione ku górze. Jest to moja taka metoda na, na to, abym nie oszukiwał. Nogi mam podniesione do góry, wiem, że nie odrywam gdzieś tam bioder i angażuję tylko mięśnie te, które są w, danego, w danej chwili ćwiczone. Podobnie ćwiczę przy wyciskaniu na klatkę. Dzięki, pozdro.